Tradycyjnie pielgrzymkę rozpoczęła msza święta w kościele farnym. Potem ponad dwa tysiące osób z diecezji rzeszowskiej, przemyskiej i sandomierskiej wyruszyło w dziesięciodniowy marsz, by trzynastego sierpnia dotrzeć na Jasną Górę. Pokonają ponad trzysta kilometrów, czyli dziennie około trzydziestu. To dużo, zważywszy, że w pielgrzymce uczestniczą wierni w różnym wieku.
Na szlaku pielgrzymkowym będę już trzeci raz.
A ja po raz pierwszy.
Pierwszy raz na pielgrzymkę szłam dwa lata temu. Była to bardzo spontaniczna decyzja, namówiła mnie koleżanka i bardzo mi się spodobało, no i tak zostało. Co roku jest to już dla mnie, można powiedzieć, tradycją, że czwartego sierpień, pielgrzymka i do Częstochowy, do matki.
Mnie namówiła tak samo koleżanka, też była spontaniczna decyzja i mam nadzieję, że dojdę i że będzie fajnie.
Pielgrzymów podzielono na kilkanaście grup nazwanych imionami świętych. Była więc między innymi grupa świętego Maksymiliana, Alberta, Barbary, Wojciecha. Trasa pierwszego dnia wiodła przez Miłocin, Rudną, Mrowle, Bratkowice, Czarną i Kamionkę. Zakończyła się noclegiem w Krzywej, Żdżarach, Czarnej i Kamionce.
Jest to trzydziesta druga Rzeszowska, a moja już jest dwudziesta ósma. Także idę i co roku czuję potrzebę, aby jednak być razem z ludźmi i równocześnie, żeby ten czas, który przeżywamy, jest to umocnienie ducha, a równocześnie no, kontakt z, jednak z tymi osobami, które są. I tak dla kapłana przy tych różnych posługach to jest jednak takie, bym powiedział, z jednej strony praca, ale z drugiej strony jednak odprężenie. I jest to coś niesamowitego, kiedy z tymi młodymi ludźmi się wędruje, pielgrzymuje. I jeszcze no, z tymi, którzy są obok, którzy są obok nas, witają nas, dziękuję. Także pozdrawiam ładnie wszystkich i zapraszam na pielgrzymowanie, przynajmniej przez waszą telewizję, żebyście informacje przekazywali.
W drodze pielgrzymi mają zapewnioną opiekę medyczną, herbatę i chleb. O resztę muszą zatroszczyć się sami. Często są nakarmieni przez ludzi, u których się zatrzymują na noc. Można też coś dokupić w ruchomym sklepie, który jedzie z pielgrzymką. Nieodzowny ekwipunek pielgrzyma to wygodne buty, nakrycie głowy, płaszcz przeciwdeszczowy. Przydać się też mogą podstawowe leki, środki opatrunkowe, a także plastry na pęcherze.